Dzisiaj Fresh Fashion Awards. Dla ciebie to chyba taka nowa rola, wyjątkowa?
Jurora. No już byłem kilkakrotnie za, zapraszany w charakterze jurora, e, także lubię to nawet, ponieważ te same obrady były już takie ciekawe, ponieważ e, zazwyczaj sam robię wiele rzeczy, a tym razem fajnie było się spotkać e, z ciekawymi ludźmi. Każdy miał inne zdanie, od każdego mogłem się czegoś dowiedzieć, także to bardzo ciekawe dla mnie było i również fajne było zobaczyć e, projekty, kolekcje e, e, nowych projektantów, których wcześniej nie znałem, co również e, było bardzo interesujące i, i taka, e, takie kreatywne spędzenie czasu.
No właśnie, takie wydarzenie to chyba też dobra szansa dla tych, co debiutują, żeby mogli się szerokiej publiczności pokazać.
To jest bardzo fajne właśnie, że e, o, e, projektanci, którzy wygrywają właśnie tą edycję, mają tak naprawdę świetną nagrodę, która może ich e, wypromować e, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. E, także e, dla projektanta, który ma już dobry produkt, to e, szansa na promocję jest czymś niezwykłym tak naprawdę, bo wielu jest projektantów, którzy mają fajne kolekcje, ale nie są w stanie się przebić.
W roli jurorki wystąpiłaś w tym projekcie. Czy to dla ciebie taka komfortowa była rola, czy, czy przysporzyła jakichś problemów?
Ja kiedy się czegoś podejmuję, to jakby czuję, muszę to czuć. I poczułam to od razu, kiedy dostałam propozycję, bo ja reprezentuję trochę innego rodzaju modę niż powiedzmy moje koleżanki stylistki, które jakby co sezon wyglądają inaczej. Ja wyglądam bardzo podobnie cały czas. Raz jest dobrze, raz jest źle, nieważne. Generalnie czuję się z sobą okej. I trochę tak, i trochę jakby filozofia Noise'a i tego, co tutaj się wydarzy, polega na tym, żeby być sobą, żeby mieć styl. Że trendy trendami, ale tak naprawdę musimy pokazać, że um, moda to nasza osobowość, to my, to nasze cechy charakteru. Pokazujmy, jacy jesteśmy poprzez to, jak wyglądamy. I e, to się dzisiaj zadzieje. Dzisiaj zobaczymy modę uliczną, modę e, nietuzinkową i modę, która do tej pory była taką niezapełnioną luką, jeśli chodzi o e, polską e, stronę. Natomiast e, wiesz, co jest fajne? Że prawdopodobnie ci projektanci nie mieliby kasy na to, żeby zrobić sobie pokaz. A tutaj mają taką okazję i to jest dla nich już wielka nagroda. Chociaż szczerze mówiąc, wybór tego zwycięzcy jedynego był bardzo trudny, był bardzo trudny.
Dla ciebie podwójna rola, bo nie tylko reżyseria, ale także też jurorowanie i ocenianie młodych projektantów. W której tej roli czujesz się pewniej, lepiej?
Nie wartościuję tego tak. No przede wszystkim jestem reżyserem i miałam niezwykły fan pracy dzisiaj z, z tymi brandami, z projektantami. Zobaczcie, Noizowe kolekcje, takie street fashionowe można powiedzieć ogólnie, ale ile w tym zróżnicowania, prawda? Każda inna, świetne wyzwanie dla, dla reżysera. To mnie mega pociąga, że, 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 że w tej formule takiego projektowania, które jest faktycznie użytkowe, znajdują się też takie zjawiska jak Diligent, prawda? Które absolutnie znamiona street fashion, ale jeszcze z, jakiego, z jakąś szaloną koncepcją okraszone, takim bogactwem, odwagą. Fantastycznie, no, należy promować takie zjawiska i wydaje mi się, że na to jest tutaj miejsce. Stąd również mnie cieszy ta rola jurora, bo to jest taki szczególny konkurs, zresztą znakomite grono współjurorów, fajne spotkanie i, i, i też taka refleksja nad tym, co się dzieje.
Na co zwracałaś uwagę podczas doboru i właśnie oceniania tych młodych projektantów?
Na oryginalność, na element wow, na element zaskoczenia i na to, żeby to był jednak ten taki powiew świeżości na naszym rynku, polskim rynku. Ale mówię na naszym polskim rynku, ale myślę, że ta kolekcja, e, która zwyciężyła, z powodzeniem może zawojować rynki zagraniczne.
No właśnie, to, to, to wydarzenie pokazuje, że młodzi projektanci, debiutanci w Polsce mają ogromną szansę tak naprawdę na karierę.
Wiesz co, my wybieraliśmy naprawdę spośród wielu, wielu, wielu zgłoszeń. E, jakby tak skład jury był bardzo zróżnicowany i bardzo liczny. E, kolekcja, która wygrała, została wybrana jakby spójnie, jednogłośnie, aczkolwiek cały wybór, te ilości, jakby te inne kolekcje i inni projektanci, inni, inne osoby, które się zgłosiły, naprawdę też był wysoki poziom.
Jesteście dzisiaj wielkimi zwycięzcami pierwszej edycji Fresh Fashion Awards. Jakie emocje wam towarzyszą?
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, chociaż nie możemy w to uwierzyć. Musimy ochłonąć i przetrawić to, tą wygraną, ale jesteśmy strasznie zadowoleni.
Czy dla was jako debiutantów takie wydarzenia to właśnie jest taka szansa na wybicie się, pokazanie szerszej publiczności?
Ja myślę, że dla nas jest to szansa na rozpoznawalność. My działamy i marka jest od dwa tysiące trzynastego roku na rynku i myślę, że to jest duży krok w przód, żeby właśnie gdzieś wyjść do ludzi i zaoferować im coś fresh, tak?
Jesteście zwycięzcami, kolekcja najlepsza, ale są też czeki. Na co wy przeznaczycie sobie te właśnie, bo tutaj jest o wartości promocyjnej, czyli to będzie promocja dla was tak naprawdę.
Tak, dokładnie. Chcemy przeznaczyć na oczywiście dobre sesje zdjęciowe, no i oczywiście na całą promocję marki na rynku polskim.
To jaki jest was, jaki jest wasz cel, jeśli chodzi o takie bycie w modzie?
Nasz cel to jest na pewno komunikowanie, tak? Komunikowanie wielu aspektów. Akurat nasza kolekcja komunikuje przynależność jednostki do grupy i też bycie indywidualnością, tak? Myślę, że w dzisiejszych czasach fajnie jest pokazać siebie samego e, poprzez strój i to będziemy chcieli zaoferować naszym odbiorcom, żeby po prostu czasem wyszli poza schemat i ubrali coś odważniejszego, Co niesie za sobą pewne kody komunikacji bądź po prostu ich gust czy styl.